Cześć, z tej strony Grzegorz, a w tym odcinku będę chciał pokazać Wam mm, o mm, innym zapisie e, warunku jeżeli. W sumie to tak, e, wyrażeniu jeżeli, albo coś, no wiadomo, o co chodzi. E, czyli zamiast jeżeli, if, zamiast słowo kluczowe if możemy wykorzystać słowo kluczowe switch i to wtedy znaczy, że po prostu bierzemy pod uwagę kilka przypadków i w zależności od tego, jaki jest przypadek, no to tak sobie tutaj wywołamy albo jakąś funkcję, albo wykonamy jakiś blok kodu. Tutaj po prawej stronie pokazałem Wam, jak to wygląda, jakby ta sama odsłona kodu, tylko w dwu, jakby w dwóch rodzajach, tak? Czyli tutaj z wykorzystaniem if, czyli jeżeli, i else if, else, a tu jest w przypadku wykorzystania switcha. Jak widzimy, jakby to jest identyczne zachowanie. Wywołajmy ten kodzik. Czyli tak, jakby co tu się dzieje? Ja mam tutaj nazwę Adam. Jeżeli usłyszymy, że to jest nazwa Adam, no to mówimy, aha, no to jakiegoś wujka imię jest. W przeciwnym razie zamiast tak Adam tutaj powinno być Jan. Jeżeli to jest Jan, to powinno być znajome imię. W pozostałych wypadkach, no to ja tam nie wiem, co to za imiona. Jeżeli nie jest ani Adam, ani Jan, to nie znam. No i tak samo jest w switchu. Switch, czyli mamy tutaj jakiś, jakieś wyrażenie i w zależności od tego, jaki jest wynik tego wyrażenia, no to mamy przypadek X, przypadek Y i przypadek pozostały, tak? Czyli mamy jakiś przypadek X, czyli to przypadek Adam, przypadek, że jak nazwa ma w treści Jan i przypadek, że w pozostałym przypadku jest jakieś nieznane imię. Czyli to samo, co tutaj przy if. I jeszcze tutaj mam takie coś jak break, czyli wykonaj przypadek Adam i nie przechodź do następnego przypadku. Czyli nie, to, to jest tak, jakbyśmy bez breaka to było tak, jakbyśmy mieli same ify, tak? If coś, if coś, if coś. To wtedy przechodziło i sprawdzało każdy warunek e, jakby po kolei. Możemy też łączyć te przypadki, że jeżeli jest taki przypadek i taki przypadek, no to wykonaj ten sam blok kodu. Czyli tutaj jest przypadek taki właśnie pokazany, o, że jeżeli jest jakaś tam czwórka i piątka, no to wykonaj to samo i zatrzymaj działanie tego bloku kodu. No ale wróćmy tutaj do, do mojego przykładu. E, zmieńmy nazwę na Jan.
Odświeżmy sobie tutaj stronę, nasz dokument. Jak widzimy, oba tutaj e, kody zachowują się w identyczny sposób. Jak widzicie, tutaj mamy porównanie z trzema równa się, czyli mówimy, że to jest ścisłe porównanie mm, wartości i typu, które porównujemy, czyli oba, mm, obie zmienne, tak, obie wartości muszą być typu tekstowego. No to akurat logiczne, bo to jest, to są jakby nazwy imion, to są imiona. No i dobrze, i weźmy jeszcze a, jakiś trzeci przy, przykład, czyli Marianna na przykład. I wtedy odświeżając patrzymy, że nie znalazł ani Adama, ani Jana, no to pozostały przykład, no to w tym przypadku default w switchu, jako wyświetlamy jako nieznane imię. Ok. No i w sumie jakby to jest tyle. Widzicie jakby podobieństwo jeżeli i switcha. I to jest jakby może być wykorzystywane zamienne, zamiennie, także ze spokojem. Jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o to ścisłe porównywanie, właśnie switch domyślnie tutaj, no domyślnie, no ściśle sprawdza, czy to jest ten sam typ i ta sama wartość dla wyrażenia, które zostało przekazywane do tego switcha. Także zero, tutaj w tym przykładzie zero w cudzysłowie, nie wejdzie w żadną z tych wartości liczbowej, która nie posiada tego cudzysłowa i weszłoby tutaj na no value found. Jak sobie tutaj sprawdzimy, to rzeczywiście jest to no value found, ponieważ zero w cudzysłowie to nie jest zero liczbowe, to tylko to jest tekst. A tutaj te przypadki nie biorą pod uwagę e, tego mm, tekstu, tylko liczby konkretne. I wtedy wchodzimy w ten trzeci przypadek, czyli default, czyli w pozostałym wypadku jako e, no value found. Także warto o tym wiedzieć. Dlatego tutaj w tym przykładzie if mamy trzy równa się zamiast dwa, bo wtedy nie byłoby to tożsame ze sobą, tak? Nie byłoby to w działaniu takie samo. Chociaż wyniki w dziewięćdziesięciu przypadkach byłyby identyczne, no ale, ale w przypadku liczb, które mogą być liczba jako liczba albo liczba jako tekst, no to już w tym przypadku przy dwóch równa się w ifie, no to no nie byłoby to prawdziwe w jakimś tam przypadku. No dobrze, to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę, cześć.